Witamy w kolejnym odcinku Bohaterowie Historii Kujaw i Pomorza. Tym razem skupimy się na postaci króla Władysława Jagiełły, słynnego króla, który pokonał Krzyżaków w bitwie pod Grunwaldem. W jaki sposób Jagiełło związany jest z naszym regionem, z Kujawami i Pomorzem? Otóż jest bardzo mocno związany, bo tak naprawdę konflikt polsko-krzyżacki w dużej mierze odbywał się, toczył się właśnie na terenie dzisiejszych Kujaw i Pomorza. Władysław Jagiełło. Nie mamy, nie znamy konkretnej daty urodzin Władysława Jagiełły, a dokładnie Jagiełły, bo tak naprawdę on się nazywał Jagiełło, a imię Władysław otrzymał na chrzcie. Urodził się według historyków albo w tysiąc trzysta pięćdziesiątym drugim roku, albo w tysiąc trzysta sześćdziesiątym drugim. Jego ojcem był wielki książę litewski Olgerd, a mamą druga żona właśnie Olgerta, Julianna. Był wnukiem słynnego Giedymina, wielkiego księcia Litwy, który stworzył potęgę Litwy. Władysław Jagiełło po śmierci swojego ojca Olgierda musiał rywalizować o władzę na Litwie ze swoim stryjem Kiejstutem oraz jego synem Witoldem, właśnie tym Witoldem, który pomagał Jagielle w czasie bitwy pod Grunwaldem, więc tak naprawdę zwróćcie uwagę, że dzieje historii są bardzo zmienne. Raz walczył ze swoim kuzynem, a później razem pokonali Krzyżaków. W czasie panowania Jagiełły jako wielkiego księcia litewskiego, jego państwo, czyli Litwa, było najeżdżane przez Krzyżaków, Moskwę, Ludwika Andegaweńskiego z Polski i to spowodowało, że Jagiełło i Litwini zaczęli zastanawiać się, żeby znaleźć sojusznika w tych wszystkich konfliktach, żeby jednego przeciwnika tak naprawdę się w cudzysłowie pozbyć, a walczyć przeciwko innym. No, głównym wrogiem Jagiełły okazali się Krzyżacy, a sojusznikiem zostali Polacy. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku, czternastego sierpnia, zostanie zawarta, została zawarta Unia w Krewie, czyli Unia Polsko-Litewska. Doszło do połączenia Polski i Litwy. Tutaj możemy się spierać z Litwinami, czy to Polska wcieliła Litwę, czy byliśmy dwoma tak naprawdę e, równymi państwami. Historycy toczą o to spór do dzisiaj. E, tak naprawdę była to Unia, która połączyła nasze dwa państwa. Jagiełło musiał przyjąć chrzest, również Litwa została w ten sposób ochrzczona. No i Jagiełło został e, mężem Jadwigi Andegaweńskiej, czyli naszego e, króla, córki Ludwika Andegaweńskiego. Okazało się, że ten ślub, mimo różnicy wieku która dzieliła Jadwigę oraz Jagiełłę, był zgodny i tak naprawdę ta para doczekała się, doczekała się jednego, jednego dziecka, jednej córki. Niestety córka i Jadwiga po porodzie zmarła. Jagiełło musiał się ożenić ponownie. Tych ślubów łącznie brał cztery, ale o tym za chwilkę powiemy, jakie były wybranki serca naszego króla spod Grunwaldu. Jagiełło został jednocześnie wielkim księciem Litwy oraz królem Polski. Tutaj na grafikach widzimy słynne obrazy Jana Matejki, widzimy Jadwigę oraz właśnie króla Władysława Jagiełłę. Jagiełło to przede wszystkim monarcha, który walczył z Krzyżakami i tak naprawdę ten spór toczył się na terenie Kujaw i Pomorza, na terenie dzisiejszej ziemi dobrzyńskiej, na terenie ziemi chełmińskiej. Tam toczyły się główne walki. Wojna z Zakonem Krzyżackim, czyli Wielka Wojna z Zakonem, wybuchła w tysiąc czterysta dziewiątym roku i pierwsi zaatakowali nas Krzyżacy, którzy splądrowali ziemię dobrzyńską. Polacy zbierali swoje siły w okolicach Czerwińska nad Wisłą. Tam przekroczyliśmy rzekę i skierowaliśmy się w stronę państwa krzyżackiego. Jagiełło zakładał zdobycie Malborka i tak naprawdę zastanawiał się, gdzie przekroczyć granicę pomiędzy Królestwem Polskim a państwem Zakonu Krzyżackiego. Granicą tą była rzeka Drwęca i tak naprawdę Jagiełło rozważał kilka miejsc, gdzie przekroczy tą rzekę. Między innymi chciał przekroczyć rzekę w okolicy Torunia, Golubia, Brodnicy. Zdecydował się na marsz w stronę Kurzętnika koło Nowego Miasta Lubawskiego. Gdy polskie wojska podeszły pod Kurzętnik, okazało się, że Krzyżacy są po drugiej stronie, że są gotowi tak naprawdę walczyć z nami. Jagiełło postanowił obejść rzekę i w ten sposób dotarł pod Grunwald, gdzie doszło do rozstrzygającej głównej bitwy pod Grunwaldem. Jak wiemy, Polacy te starcie wygrali. Następnie dotarli pod Malbork, ale tutaj kontur Świecia przygotował obronę zamku i tak naprawdę Polakom nie udało się zdobyć krzyżackiej stolicy. Wojska polskie wróciły z powrotem na teren królestwa. Doszło jeszcze jesienią do bitwy pod Koronowem, ale tak naprawdę o tym jest inna historia. Skupimy się o bitwie pod Koronowem w innym naszym materiale. Bitwa pod Grunwaldem, widzimy tutaj obraz Jana Matejki. W centrum tego obrazu to nie jest Jagiełło, tylko właśnie wielki książę Litwy Witold, a Jagiełło znajduje się po prawej stronie na górze, obserwuje starcie, bo tak też to wyglądało w tysiąc czterysta dziesiątym roku. Jagiełło związany jest bardzo mocno z Toruniem. To właśnie tutaj podpisano pierwszy pokój toruński pierwszego lutego tysiąc czterysta jedenastego roku w Toruniu na Kępie Bazarowej, czyli po drugiej stronie tak naprawdę Wisły spotkali się Polacy i Krzyżacy i tam doszło do podpisania pokoju, natomiast pokój z, pieczą- z pieczęciami, które teraz widzicie na, na slajdzie, ten dokument został wymieniony pomiędzy stronami pod Toruniem przy zamku w Złotorii. O tym zamku także będziemy opowiadać w osobnym materiale i o postaci związanej z tym zamkiem już teraz zachęcam do oglądania. E, jakie były postanowienia tego pokoju toruńskiego? Przede wszystkim e, Polska odzyskała ziemię dobrzyńską z zamkami w Złotorii i Bobrownikach. Litwa uzyskała Żmudź, czyli Litwa zyskała więcej niż Polska, bo tak naprawdę głównym powodem tego konfliktu były walki na Żmudzi, czyli na Litwie, ale tylko ta Żmudź miała być w rękach polskich za czasów życia Jagiełły i Witolda. Polacy jeszcze uzyskali e, tak zwane Zawtrze, które przypadło księstwom e, mazowieckim, a Toruń, który był przez kilka miesięcy pod władzą Polaków, wrócił z powrotem pod władzę Krzyżaków. Doszło również do dogadania się, jeśli chodzi o kwestię handlu i swobód poruszania się kupców jednych i drugich. Również ustalono, że ci rycerze, którzy przeszli na jedną lub drugą stronę, spokojnie mogą wrócić do swojej ojczyzny, czyli ci, którzy przeszli na stronę Polski, mogą spokojnie wrócić na stronę krzyżacką, a ci, którzy przeszli na stronę krzyżacką, mogą wrócić na naszą polską stronę. No, w przyszłości powiem, że tego postanowienia Krzyżacy do końca nie respektowali. Postać Mikołaja z Ryńska, który został przez Krzyżaków skazany, ale o tym też opowiemy w innym materiale, więc nie będziemy tutaj już zdradzać Mikołaja z Ryńska. Pierwszy pokój toruński został <clears throat> podpisany na Kępie Bazarowej. Znajduje się tam dziś kamień upamiętniający te wydarzenie, a dokumenty zostały wymienione pod zamkiem w Złotorii nad Wisłą i Drwęcą. Bardzo ciekawe miejsce, zachęcam do poznania tego miejsca. Widzimy na fotografii właśnie Złotorię z, Dry, z Wisły, tak? Więc jest to dzisiaj ruina tak naprawdę zamku, a w piętnastym wieku odgrywał bardzo ważną rolę. Władysław Jagiełło umiera w tysiąc czterysta trzydziestym czwartym roku, czyli dwadzieścia cztery lata po bitwie pod Grunwaldem. W międzyczasie jeszcze dochodzi do zacieśnienia tej współpracy między Polską a Litwą, Unia w Horodle tysiąc czterysta trzynaście oraz tysiąc czterysta dwadzieścia dwa wojna golubska, moja ulubiona wojna, bo ja jestem z Golubia Dobrzynia i w tym roku mamy sześćsetlecie tego konfliktu. O tym też będziemy mówić w innym materiale. Jeśli chodzi o małżeństwa króla, pierwsza żona Jadwiga Andegaweńska, kolejna żona, wnuczka Kazimierza Wielkiego Anna Cylejska, Elżbieta Granowska. Z tymi pierwszymi żonami Jagiełło nie doczekał się męskiego potomka. No i zrobił się problem, tak? Kto będzie dziedziczył polski tron po jego śmierci. Dopiero czwarta żona, Zofia Holszańska, urodziła mu dwóch synów, Władysława drugiego Warneńczyka i Kazimierza Jagiellończyka. Władysław Warneńczyk, postać, która związana z bitwą pod Warną, i Kazimierz Jagiellończyk, ten, który pokonał Krzyżaków w bitwie w wojnie trzynastoletniej, ale o tym też będziemy mówić w innym materiale. Dzisiaj tylko sygnalizujemy.
Zachęcam do poznawania historii Kujaw i Pomorza, do wyszukiwania postaci związanych z Kujawami i Pomorzem. Jak zauważyliście, z naszym województwem związani są królowie, związane są kobiety, związani są generałowie, żołnierze. Jest tych postaci sporo i będziemy o tych postaciach opowiadać. Zachęcam do oglądania.